Witam serdecznie w kolejnym dniu. Słoneczko wyszło za chmur. Piękne popołudnie. Rolnik właśnie obraca ziemię, a ja lecę w poszukiwaniu monetek. Miłego oglądania. Pierwszy ładny sygnał na nowym polu. Co to będzie? Co my tu mamy? 20 groszy PRL. Na początek 87 ID. Rok 75. Pozdrawiam. Co to? Moneta. Ale zajazd jakiś. Już patrzymy, co to. Coś tu prześwituje. Będzie jakaś stara moneta prawdopodobnie. Zaraz to sprawdzę i wracam. Ciężko dostrzec, co to za moneta, ale będzie coś starszego. Jakiś miedziak zapewne. Kolejna tubka. Pełno tu śmieci. Także dzisiaj mam co robić. Sygnałów jest pełno. Saszetka pełna. Lecimy dalej do kolejnego dołka. Coś wypadło, gdzieś tu widziałem. Ale co to jest? Nie dowidzę. Guzik. Jak widać, jest opisany. Teraz wam nie powiem, co tu jest napisane. Ale jest kolejny fancik. Dopiero co rolnik przejechał. Kolejny sygnał. Już patrzę, co to. 88 ID. Pełno tu drutów i innych śmieci. I tubek oczywiście. Jest trzecia moneta. Tym razem 2 grosze. Ale nie uciekaj. 49 rok. Także jeszcze Rzeczpospolita Polska. Do kolejnego dołka. 7-7.
Już co to było? ENZ, ENT. Jakiś kawałek pewnie tabliczki znamionowej, jakiegoś sprzętu, roweru, czegokolwiek, maszyny. Nie mam zielonego pojęcia. Lecimy dalej do następnego dołka. I taka oto piękna sielankowa sceneria. Dzisiaj dla odmiany dużo sygnałów, ale większość to takie śmieci. Do usłyszenia przy kolejnym dołku. Chyba mam guzik z brązu arsenowego na swoim terenie. Guzik z brązu arsenowego. Malutki. Zachowany w całości, jak widać. Nie od razu lepiej. ID 80. Sprawdzamy. Drucik. Guzik. Guzik. Groszek Wehrmachtu. Aha. No i mamy groszek Wehrmachtu. Także Wehrmacht tu był. Dupka od baterii. Do następnego dołka. Sygnał się poprawił. A tym razem będzie moneta, nie dupka od baterii. Tak jest. Co tym razem? Aha. I mamy o zachodzie słońca, prawdopodobnie międzywojnie, albo mi się wydaje.
I tak jak mówiłem, było to międzywojnie. Cały czas jest niestety bardzo zniszczone. 2 grosze. Ale rok nie powiem wam który, no niestety jak widać stan bardzo słaby. Doczyści się. Elegancko.
Jak chcę iść do domu, to sygnał obok sygnału. Kolejny PRL 20 groszy. I również 49 rok Rzeczpospolita Polska. 20 groszy o zachodzie słońca. Do następnego.
Witam na kolejnym podsumowaniu. Złom, który udało się trafić.
Nie nudziłem się, było co robić. A monety to 3 razy PRL, jeden guzik groszek Wehrmachtu, dwójeczka międzywojnie, trochę zniszczona, ale się doczyści. Kawałek jakiejś tabliczki znamionowej. Guzik opisany Breslau Adler prawdopodobnie, Wrocław, pruski. Jeden guzik z brązu arsenowego. I tutaj możecie dostrzec S, A i R, Stanisław August Rex, także najstarsza moneta. Dzisiejszy odcinek dobiegł już końca. Ja Wam dziękuję za poświęcony czas i zapraszam Was na kolejny odcinek. Już w najbliższy weekend jedziemy do Niemiec na komercyjne kopanie. Zobaczymy, co uda się tam trafić i na pewno z tej wyprawy coś dla Was nagram. Do usłyszenia. Elo.